W najbliższą sobotę dwudziestego trzeciego września odbędzie się dwudziesta piąta edycja Memoriału imienia profesora Alfonsa Wicherka. W tym roku impreza będzie rozgrywana w hali Zespołu Szkół Ekonomicznych. O całej imprezie opowiada jej organizator Marcin Kotowski.
Turniej powraca, że tak powiem, na stare, na starą halę. Będą uczestniczyły dość nietypowo, bo, bo będą tak, turniej Final Four, w, będzie to taki dwumecz. W pierwszym meczu zagramy my z drużyną z Kielc, w drugim meczu natomiast zagra Rosa trzecioligowa z drużyną z Zamościa i wygrane zespoły spotkają się później w finale, czyli będą walczyć o, o, o zwycięstwo w, w całym cyklu, w całym memoriale. Cała impreza będzie tutaj na hali Ekonomika, Wernera dwadzieścia dwa. Cała impreza jest to impreza jednodniowa. Zaczynamy od godziny dziesiątej. Meczem tutaj akurat naszym z Politechniką Świętokrzyską. Później będzie Rosa z Zamościem. Następną atrakcją będzie pojedynek naszego, naszych dziewczyn, czyli M K S Ekonomik Trans Radom zagra z drużyną z Łodzi. Później tradycyjnie mecz oldboyów, czyli budowlani kontra Chałubińszczacy. No i kończymy finałem mężczyzn o pierwsze miejsce.